O, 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 o. Dwa sztuki, <laughs> dwa sztuki. Kiedyś słyszałem takie akcje, że jak byłeś na grzybach, nie, że zjadłeś grzyby, tylko że byłeś na grzybobraniu i wracałeś, wiesz, czy coś takiego, to nie mogłeś nawet otrzeć, yy, otrzeć może nie nosa, ale oka nawet, wiesz, po grzybobraniu, bo jak dotknąłeś niechcący jakiegoś trującego grzyba, to mogłeś się zatruć.
No.
Ja nie wiem, kto nam wtedy taką wiedzę natłukł. Może w tym trochę prawdy jest, ale wydaje mi się, że my nie żyjemy w jakiejś Amazonce, żeby <laughs> jakieś zatrute, tak, tak trujące grzyby były, że <laughs> dotkniesz i skóra złazi. <laughs> Nie wiem, co o tym myślicie, dajcie znać. Bardzo ciekawy temat. Dobra, a tu idziemy i powiem ci, no na razie nic nie rośnie. Trochę towaru mamy, ale to spokojnie. Powoli wracamy do auta. Powoli, powoli zbliżamy się do końca tego sezonu. Czyli może jakaś straż pojedzie. <laughs> Pewnie dobijemy z filmami do końca listopada, tak jak to jest co roku. I pierwszego grudnia koniec grzybobrania. Chodzi mi o hity grzybobrania, czyli takie powtóreczki. Tam co roku zawsze wrzucam już na koniec sezonu, tak do grudnia przeważnie. Potem to już ludzie żyją świętami, także <laughs> już nikomu głowy nie zawracam. A teraz w międzyczasie, no to zbieramy jeszcze grzybki tutaj. Na razie się nic nie dzieje, szukam, nie mogę nic znaleźć. No, zmiana lasu nastąpiła, także no różnie, raz coś znajdziesz, raz nie. Musimy iść w drugą stronę. Bo tutaj jak jest słaby temat, to trzeba przejść trochę na lewo, na prawo i coś tam jeszcze zawsze może się trafić. O, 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 o. La, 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 la. Zobacz, jaki elegancki. Ślimak już tam włazi. Tylko go wyciągaj. No. A tutaj... Czekaj, bo znalazłem jeszcze coś ciekawego. Jest koza. O, jest chyba następny. Więc tutaj mamy dwa, dwie, dwie sztu, dwa sztuki. <laughs> Dwa sztuki. O, ten to ładny jest. Znaczy ładny. Trochę przerośnięty. Chyba z kleszczem nawet. Jakimś. O, ale jest zdrowy. No, także tego można zabrać.
A jeszcze tutaj coś znaleźliśmy. Pa. Tutaj jaki wielki. Pa. Jaki as. O, wielki jak te afery. W tym. U nas w Sejmie.
Tak jest. Tak jest.
O. Duży, ale jest. Dwie sztuki są. Dziękuję, do widzenia. Jest, jest. A ten... O, bo... Ale on pusty w środku, pa, wyżarty do samego końca. No... Objedzony taki. Ładny z góry, nie powiem. Korzeń dobry chyba, czekaj. O, no, zdrowy też nie był. Ale coś go tutaj drapało. Ale tego to nie będziemy brać, bo on taki... Wiesz, o co chodzi.
No.
Tutaj mamy kolejnego przedstawiciela. O, też nadjedzony, ale już nie tak do końca, jak te wcześniejsze. O, czekaj, a jeszcze tutaj pójdziemy, bo rośnie kolejny as. O, patrz, no co one tutaj w tym lesie takie ponadgryziane? No też ładne, ale to co, co to? Masz go wstać z powrotem. O, zbierał grzybki. Był tutaj przed nami. No zobacz tutaj, co rośnie. O, jaki mały chrupek, a tutaj ro-, rośnie pa. Następny, taki mniejszy. E, dawaj, go też wyrwę. I mamy dwa. A zbieraliśmy tutaj obok te, te takie, co były nadgryzione. Także opłacało się. Dawaj, zobaczymy, jak on tutaj wygląda. O, no to taki, widzisz, o. Ten to z tych ładniejszych. Ten mały też, dawaj go. Idzie do słoika. O, widziałeś, jakie ładne? O, bardzo ładny grzyb. Tego zawsze szliśmy tutaj przy drodze w tą stronę i teraz wracamy o tędy. No i dlatego jeszcze coś na powrocie można znaleźć. No i właśnie znaleźliśmy dwa grzybki, bardzo ładne. Tutaj nie wiem, czy coś znajdziemy, bo to trochę sucho było. Jak już coś będzie, to raczej taki będzie wyrośnięty. W sensie nie będzie miękki. Wiesz, twardy będzie trzon. <laughs> Mówię o grzybie. O podgrzybku dokładnie. <laughs> Żeby nie było. <clears throat> Dobra, a tutaj coś mamy? Nie. Dobra, więc tutaj no zawsze było tak sucho trochę. Więc tu się mało znajdowało grzybów, nawet jak był wysyp. Więc musimy wejść sobie tutaj kawałek. Zaraz wejdziemy. Może coś trafimy ciekawego. Ktoś tu chodził, zbierał też grzyby.
Ale nie wyzbierał jakoś tak bardzo dokładnie. To wiesz, szedł sobie, znalazł, wyrwał, poszedł dalej. <laughs> A my tutaj no, trochę natłukliśmy. Nie jest jakoś tam imponująco dużo, ale już do suszarki można wsadzić, ewentualnie zrobić nawet sosik jakiś. I już jest zabawa. A ten coś nie? Nie ma. Nie ma. Dobra. Idziemy tak, tędy. Czekaj, tutaj byliśmy i tam trzeba skoczyć, dobra. Takim zygzaczkiem sobie pójdziemy. Może coś trafimy. Na, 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 na. Nie wiem, czy tędy nie szedłem. <laughs> Tak jest. Idziemy. Gdzieś tutaj były te sośniaki. Nie sośniaki, no sośniaki takie powalone drzewka. Może coś jeszcze tutaj będzie. I co, jest coś? Jest, patrz. Trafiliśmy. Jest nadgryziony. Widzisz, jaki fafarafa. No tego nie będziemy zbierać, ale jest całkiem e, prawdopodobnie, prawdopodobnie duża możliwość, że obok gdzieś jeszcze coś będzie. Dobrze by było. <laughs> Mam nadzieję. O, tutaj takie tereny. A, czekaj, my gdzieś tutaj zbieraliśmy ostatnio. Znaczy ostatnio, ostatnim razem, jak byliśmy tutaj. To coś tutaj można było jeszcze znaleźć. Czekaj, tędy nie? Idziemy tędy. Panie Jarku. Hops. Przejdziemy. Pochodzimy, popatrzymy. O, tutaj wtedy znalazłem trzy podgrzybki. Jak oglądaliście, to wiedzieliście. Więc w sensie trzy takie po kolei, że poszliśmy tutaj, nic nie rosło, a na powrocie właśnie tutaj parę sztuk było, ale dzisiaj nie mamy tego szczęścia. No trudno. Nie będziemy płakać. <laughs>